Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Jak po samym tytule widzicie, dzisiaj do Was przychodzę z TBR-em i z zapowiedzią maratonu czytelniczego. Ja o tym już wspominałam na moim Instagramie, ale tam tylko rzuciłam hasło, nie rozwinęłam tego tematu. Tutaj wszystko wyjaśnię, na czym to będzie polegało, jakie będą kategorie i no ogólnie wyjaśnię co i jak. Także jeżeli jesteście ciekawi, co przygotowałam, ale też co przygotowałam dla Was, bo oczywiście możecie wziąć w tym udział, to jak najbardziej zapraszam Was dalej do oglądania. To jest taki maraton czytelniczy, który roboczo nazwałam okładkowy maraton czytelniczy, bo zastanawiałam się, co przygotować na luty, z racji tego, że luty w tym roku ma 29 dni. Ja w tym roku, w lutym, skończę 29 lat. Więc stwierdziłam, że to nie jest przypadek, trzeba to jakoś połączyć i długo zastanawiałam się, czy nie zrobić takiego maratonu czytelniczego, jak zrobiłam w grudniu, gdzie wybierałam film, mój ulubiony świąteczny, i do tego przypasowywałam kategorię. Ale zastanawiałam się, jaki jeden, jedyny film mogłabym wybrać i jaki film właściwie kojarzy mi się nie tyle co ze mną, bo to byłoby takie bardzo egoistyczne, ale no wiecie, jakiś taki film mój ulubiony chciałam sobie wybrać. I pytałam się Adama, mówię, Adam, z jakim filmem ci się kojarzy, taki, no nie wiem, który mógłbyś dopasować do mnie? A Adam tak siedzi, myśli, myśli, myśli i mówi, z rodziną Addamsów? <laughs> No serio? <laughs> Teraz pytanie, czy wyglądam jak Morticia? No chyba nie. Czy wyglądam jak ten lokaj, który otwiera drzwi? Przepraszam, ja nie znam imion, ale w każdym razie, no mówię, Adam mówi, <laughs> jak i gdzie? To nawet nie jest mój ulubiony film. W każdym razie stwierdziłam, że to chyba nie będzie najlepszy pomysł i mówię, nie, wybiorę sobie ulubione motywy książek i do tego przypasuję jakieś tam kategorie i tak będzie lepiej. Ale stwierdziłam, że ja z racji tego, że lubię dowolność w czytaniu, te kategorie mogą już troszeczkę zawęzić jakby wasz wybór też, jeżeli chodzi o książki, które chcielibyście przeczytać w następnym miesiącu. Więc mówię sobie, nie Agnieszka, nie będziesz ograniczała swoich widzów, siebie też nie będziesz ograniczała i te kategorie będą mega otwarte. Dlatego wybrałam okładkowy maraton czytelniczy. Mam tutaj 5 kategorii. No słuchajcie, luty jest trochę krótszy niż inne miesiące, więc tylko 5 książek, a i tak będę zadowolona z siebie, jak je wszystkie przeczytam. W każdym razie wszystkie macie wypisane na dole w opisie. Ja oczywiście o nich też tutaj powiem i powiem, jakie książki dopasowałam do tych kategorii. I zasady są podobne do tych, które były w grudniu, czyli że możecie wybrać jedną książkę do wszystkich kategorii, możecie wybrać, nie wiem, tylko dwie kategorie i przeczytać tylko dwie. Chodzi o zabawę i o to, żeby czerpać radość z czytania. Tak jak zresztą mówiłyśmy też przy maratonie, który organizujemy z damami, czyli Damaton. Ja tutaj też Plotłam książki, które w ogóle są również w tamtym maratonie, więc to można ze sobą połączyć. Ja o Damatonie już mówiłam, ale jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie pisać w komentarzach. Ja na nie oczywiście odpowiem, postaram się jak najbardziej szczegółowo Wam wszystko wytłumaczyć. Także, żeby już nie przedłużać, to z takich spraw bardziej organizacyjno-opowiastkowych. <laughs> Oczywiście maraton trwa od 1 lutego do 29 cały miesiąc i co ciekawe, tu nie chodzi tylko o moje urodziny, ale w lutym urodziny 1 lutego ma moja mama, więc ja chciałam jakoś tak wspólnie świętować cały miesiąc, a co, obie kochamy książki, więc jakby no, zaczynamy w urodziny mojej mamy, kończymy 29. Kto nam zabroni? W ogóle jaram się, bo pierwszy raz nagrywam na moim fotelu. Więcej informacji będzie w reading vlogu, który też teraz nagrywam. Okładkowy maraton czytelniczy. Zaczynamy od pierwszej kategorii, a mianowicie książka z okładką filmową. Ja akurat stwierdziłam, że sięgnę teraz po książkę, która jest polecana przez Annę bestsellerkę w Damatonie. I jest to, oczywiście sobie tego nie przygotowałam, mówiłam, że muszę to zrobić. Nie zaktualizowałam Kindla. Dobra, okej, słuchajcie, muszę go zaktualizować, podpiąć do komputera. Dobra, ja tutaj wkleję okładkę. W każdym razie będzie to książka Jeden dzień, którą właśnie mam załadowaną na Kindla, tylko go nie podpinałam pod Legimi miesiąc, więc już jakby... Ja stwierdziłam, że ta kategoria idealnie jakby pasuje do mnie, bo kocham film i myślałam jakby to ze sobą połączyć, więc jakiś akcent filmowy musiał się pojawić, a na pewno gdzieś tam macie książki z okładkami filmowymi. Pamiętajcie, że jeżeli nie macie książki z okładką filmową, możecie wybrać książkę, która była adaptacją filmową, ekranizacją, cokolwiek związanego z filmem. Z racji tego, że wybrałam jakby temat okładek, bo lubię ładne okładki, to stwierdziłam, że po prostu taka będzie pierwsza kategoria, ale jak zinterpretujecie sobie wszystkie podpunkty, zależy to od Was. Pamiętajcie, że chodzi o to, żeby się bawić i czytać, a nie stresować. Mamy dużo stresu w życiu, więc po co dokładać kolejne? Dobra, przechodzimy do drugiej kategorii, a mianowicie do książki z czarną okładką. Ja uwielbiam czarny kolor, chociaż <laughs> dzisiaj jestem mega kolorowo ubrana, ale bardzo często noszę ciemne ubrania, czarne ubrania i bardzo mi się też podobają w ogóle czarne książki, czarne wydania książek. Zawsze mi się tak marzyło, żeby mieć biblioteczkę w takim jednym kolorze i to tak elegancko by wyglądało. No ale mniejsza z tym. W każdym razie, kochani, ja tutaj akurat przypasowałam książkę, która może nie jest w 100% czarna, ale ma takie elementy czarne, grzbiet jest czarny. O. <laughs> A mianowicie jest to portret Doriana Greya. To jest książka, którą już od dłuższego czasu chciałam przeczytać, więc stwierdziłam, że dlaczego właśnie ją nie dopasować teraz do maratonu. Jak widzicie, ja nie wybieram, to znaczy nie widzicie, dopiero to jest pierwsza książka. W każdym razie nie wybrałam grubej książki, bo tak jak mówię, nie wiem ile Ostatecznie będziemy mieli czasu w lutym wszyscy, bo ja na pewno będę miała dużo pracy, zwłaszcza że teraz byłam na L4 i będę musiała sporo nadrobić. W każdym razie Dorian Gray do tej kategorii z czarną okładką wydaje mi się, że pasuje idealnie. No i w środku mam też zakładkę, która również jest czarna, więc wszystko pasuje. Także to jest mój wybór do drugiej kategorii. I przechodzimy do kategorii trzeciej, czyli książka z kobietą na okładce. Jestem kobietą, więc taka kategoria też musiała się tutaj znaleźć, ale chciałam mieć też powód, żeby sięgnąć po tę książkę, czyli po Siedem mężów Evelyn Hugo. Muszę Wam powiedzieć, że ja tę książkę już chciałam wcisnąć w maraton czytelniczy w grudniu, bo dużo zachwytów słyszałam na temat tej powieści, dużo pozytywnych opinii czytałam, więc bardzo chciałam też tę książkę przeczytać, więc wydaje mi się, że przeczytanie tej książki w lutym podczas tego maratonu to jest strzał w dziesiątkę. Jak widać, mamy tutaj kobietę, mamy siedmiu mężów. A co? I z tego, co już wcześniej widziałam, to stwierdziłam, że bardzo szybko mi się tę książkę będzie czytało, bo nieważne jaką stronę tutaj otwieram, tutaj cały czas są dialogi, także mam nadzieję, że jak usiądę, to będzie to raczej czytanie takie na jeden dzień. I przechodzimy teraz do kategorii czwartej, czyli książka ze starą okładką. Najmłodsza już nie jestem, więc musiałam to jakoś tutaj wpleść. <laughs> Nie, oczywiście ja się śmieję. Ja zawsze uważam, że człowiek ma tyle lat, na ile się czuje. Tu żarty żartami, ale przechodzę już do książki, którą tutaj wybrałam. Oczywiście po raz kolejny pamiętajcie, że nie musi być to książka z antykwariatu. Może być to książka z jakimś motywem historycznym, może być to książka podniszczona albo którą od kogoś dostaliście, która nie została wydana wczoraj, tylko na przykład została wydana miesiąc temu nawet. Dowolność, naprawdę dowolność. I ja tutaj do tej kategorii przypasowałam książkę pani Bovary. Od dłuższego czasu chciałam ją przeczytać, więc mam nadzieję, że wreszcie w tym miesiącu uda mi się poznać tę historię. Ja jej chyba nie czytałam, więc tym bardziej no wstyd i hańba po łapach bić i <laughs> w ogóle, że jeszcze nie przeczytałam tej powieści, a bardzo, bardzo korci mnie, żeby ją poznać od początku do końca i móc się wreszcie do tej książki odwoływać w swoich filmach, także mam taki ambitny plan, ale naprawdę jest to książka, która już od dłuższego czasu leżała mi na sumieniu i wiedziałam, że prędzej czy później będzie taki moment, kiedy powiem sobie kategoryczne: nie, Agnieszka, skończ się obijać, przeczytaj panią Bovary. <laughs> To jest książka, którą przypasowałam do kategorii czwartej i przechodzimy teraz już do ostatniej kategorii, a mianowicie do książki w twardej oprawie. Ja kocham książki w twardej oprawie, kocham też książki w miękkiej, nie robi mi to różnicy, ale tak jak już Wam powiedziałam, Kocham w ogóle patrzeć na to, jak są książki wydane. Uważam, że z książkami jest podobnie jak z jedzeniem, że jedzenie, które nie wygląda smacznie, no nie zawsze jakby nas zachęci do tego, żebyśmy po nie sięgnęli. Ja wczoraj na przykład jadłam krem pieczarkowy i uwierzcie, jak oglądaliście kiedyś jakieś takie filmy, które akcja rozgrywała się w wojsku, gdzie rzucali taką ciapę na talerze, to właśnie moja zupa, mój krem pieczarkowy wczoraj tak wyglądał i nie zachęcał, ale jak się zjadło jedną łyżkę, to po prostu przepadało się, bo była przepyszna. Nie, żebym się chwaliła, ale to są też słowa mojego Adama, więc wierzę mu na słowo. <laughs> Książką wydaje mi się, że jest tak samo, że nieważne jaka dobra historia jest w środku, okładka ma nas zachęcić do sięgnięcia po tę książkę. Są osoby, które w ogóle kompletnie na to uwagi nie zwracają. Ja jak na przykład słyszę, że jakaś książka jest genialna, a kompletnie mi się nie podoba to, w jaki sposób jest wydana, to w ogóle na to nie patrzę, nie interesuje mnie to kompletnie, bo interesuje mnie historia w środku. No ale wiecie, no niekiedy jestem trochę próżna i uwielbiam mieć po prostu ładne wydania na półkach. Dobra, koniec tego wywodu. W każdym razie ja tutaj dopasowałam książkę, którą już od dawna, dawna chciałam przeczytać, a mianowicie Historia prawdziwa kapitana Haka. Jest to książka, którą ja kupiłam w Carrefourze za 10 zł, przepraszam, za 7 zł. <laughs> I ta książka, oprócz tego, że jest przepięknie wydana tutaj, tak jak się ściągnie obwolutem, to już Wam pokazuję. Ta książka jest wydana w tak przepiękny sposób, to znaczy ona jest czysta, ale ja uwielbiam takie bardzo estetyczne podejście do książek. I zobaczcie sobie środek. Czyż to nie jest piękne? A uwaga, uwaga, zobaczcie w ogóle strony w środku. No, ja zobaczyłam tę książkę i to było bardziej na zasadzie: o Jezu, jaka piękna, kupuję. <laughs> A nie, o czym jest ta książka? Ale z tego, co słyszałam, ponieważ już tę powieść pożyczałam mojej sąsiadce, dowiedziałam się, że książka jest naprawdę fajna, jest wciągająca, historia jest ciekawa i że warto ją przeczytać. Także tym bardziej stwierdziłam, że w końcu po nią sięgnę, przekonam się sama. Myślę, że nie wszystkie książki, ale może część z tych książek pojawi się w reading vlogach w lutym. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie posłuchać o którejś z tych powieści, które Wam tutaj pokazałam. I to właściwie już jest ostatnia kategoria. Ja tę książkę odkładam na mój stosik TBR-owy, lutowy, okładkowy, urodzinowy. <laughs> W każdym razie, kochani, to wszystko. 5 kategorii, 5 książek, cały miesiąc. Mam nadzieję, że udało mi się stworzyć kategorie, które są otwarte, gdzie będziecie mogli sobie dopasować książki albo książkę Jaką chcecie. Ja może zrobię też takie tablice jak przy poprzednim maratonie, które będą udostępnione u mnie na Instagramie, gdybyście chcieli je jako takie do wypisywania sobie, co zamierzacie przeczytać i co przeczytaliście, żeby sobie odhaczać, bo wiem, że korzystaliście z tych tablic w grudniu i bardzo mnie to cieszyło. Oznaczaliście mnie też u siebie, więc myślę, że to będzie też dobry pomysł. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym nowym kadrze. Oczywiście filmiki na tle mojej biblioteczki też będą, ale w tym fotelu czuję się jak prawdziwa szefowa po prostu w moim domu. <laughs> Nie żartuję oczywiście. Dobra, kochani, słuchajcie, ja już nie przedłużam, nie będę tutaj gadała. Na dniach powinien pojawić się reading vlog, bo aktualnie czytam, uwaga, spoiler, Z dala od zgiełku, więc z tą książką pojawi się reading vlog. A ja teraz z Wami się żegnam. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy będziecie razem ze mną brali udział w maratonie czytelniczym. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa!